Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me.
Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku mojego grania w grę No Man's Sky. Patrzcie, ale brzydko. Jeden dzień w ogóle. Wczoraj sobie grałam. Już mi zdążyło wszystko tak urosnąć. W ogóle niezidentyfikowany tam był kamyczek. Przydałoby się zeskanować. Dobra. W każdym razie chciałam powiedzieć, że patrzcie, już urosły. Ej. Sobie zbiorę od razu wszystkie. Uuu, to mi nie urosło. Tylko tamto. Nie wiem dlaczego, może nie mogą być razem. Że klimat nie pasi czy coś. Ale patrzcie, korzeń gamma też wskoczył. Kępy grzybów jak najbardziej. Ile mam kępy grzybów? 3, 4. 1, 2, 3, 4. Piątego brakuje. Nie, tu jest piąty, dobra. Ale tutaj ten korzeń gamma, jak da radę, to sobie tutaj też wrzucę oczywiście. Tak, da radę. I 3. No już zabrakło. Spoko. Mogło zabraknąć, to potem dorobimy sobie. Tak jak tutaj na przykład mamy echinokaktus chyba? A tu nic nie posiałam. <laughs> A tutaj również nic na razie. Ale to jest kwestia czasu. Pędzę dalej spróbować budować mój budyneczek. Jak widzicie, tam sobie coś jest. Przydałyby się jakieś filary czy coś, żeby to jako tako wyglądało. I wyjście tutaj w ogóle, drugie wyjście by się też przydało. Więc sprawdźmy tam, lećmy tam na górę. Co ja zrobiłam? Takie okna. Dziś pewnie jeszcze kolorystykę zmienię, żeby pasowało lepiej troszkę. Tu nie wiem, jak tą dziurę po prostu zalepić, bo nie podoba mi się ta dziura. Ten daszek mi się całkiem podoba. Chyba, że... To jest szczyt dachu, spadzisty panel dachowy. Chyba, że tak. Ze świetlikiem. A, one mi tutaj nie pasowały, były za duże. Wiem, można te swobodne umieszczanie, ale jakoś się boję, że skopię sprawę już totalnie. Że będzie już to tak krzywe, brzydkie i w ogóle. Ale tą dziurę muszę jakoś zalepić, jeszcze nie wiem jak. Tu sobie też zrobię jakieś ściany.
Takie zwykłe ściany z desek sobie porobimy. Ale też chciałabym użyć dużą ilość okien. Dobra, ściany z desek. Kolorki sobie tylko zmienimy jeszcze. Jakoś tak się uparłam na ten kolor. Okej. I duże okno oczywiście. Te. Nie no, nie wierzę. Okien nie mogę zamontować. Dlaczego? Non-stop się coś chrzani, za przeproszeniem. O! Ale co to mi wyszło tutaj? Coś zupełnie innego. Patrzcie, jakie dziwne coś. Skoczyło mi. Dlaczego? Dobra, zrobię coś innego, bo ja tutaj miałam... Coś takiego zrobimy. O. Hihihi, też nie zamontuję, bo nie. Oh my God. Dlaczego mi to robicie? Już mam dość. Mam dość budowania. Wydaje mi się, że w Simsach było o wiele łatwiej. O! Jak ja to zrobiłam? Ja bym wolała ściankę dalej to dać. Jakoś mi się udało tu to zamontować, ale bym wolała na tej ścianie tutaj. O! Może tak? I tutaj bym chciała już teraz te duże okna bardzo bym chciała. Jak się nie da, no to dam te takie. No patrzcie, zupełnie inaczej wychodzi teraz. No tak, tutaj też to wygląda inaczej. Ach. A da radę to? Da radę, ale patrzcie, jak to wygląda. Inaczej to wygląda. Dobra. Niech jest. O, zrobiło się normalne. Dlaczego? Znaczy, bardzo dobrze, że się zrobiło normalne. Cieszy mnie to, ale po prostu jestem zdziwiona, że w ogóle coś takiego się zrobiło, nie? Dobra, teraz chciałam schody zrobić. Jakieś takie małe schody, nie za duże, nie za małe. Czemu nie idzie skalować, powiedzcie mi? Takich rzeczy.
Why? Tak mnie wymęczyło to budowanie, że zdecydowałam się wyruszyć w poszukiwania danych do nauki budowy i ogólnie do odkrycia nowych schematów. A tutaj nagle zobaczyłam takie pole elektromagnetyczne, czy jakieś tam elektryczne. Mam nadzieję, że te zakłócenia... No patrzcie, one idą za mną, te głupie zakłócenia elektryczne. Come on, dawajcie. Ua. Dlaczego się to pojawia blisko mnie? Nie wiem. Nie mam pojęcia, na jakiej zasadzie to się pojawia i dlaczego się pojawia. W ogóle dlaczego w planecie tak zwanej raj się to w ogóle pojawia. No i patrzcie, cały czas się to pojawia. Więc muszę odjechać troszkę. Wow. Po co ja wjeżdżam na tą górę? Ej, ej, ej. Ja skręcam w lewo. Dlaczego mnie ciągnie tam? O kurde. Muszę to ominąć jakoś. Wow. O masakra wam powiem. Ta planeta nie jest najlepsza. No bez jaj. Stałam w miejscu, on podszedł do mojego jeździdełka i padł trupem. Smuteczek. O, ale nisko. Przelatuje. Mam wrażenie, jakbym mogła go dotknąć. No i śliczny. Może sprawdzić, kupić? Aha. Dlaczego mi zabiłeś stworka, ty cholerko jedna? Albo <gasps> wy się same zabijacie, o mój jeździdełko moje. Kurczę, ale bez sens. Najwyższy czas wracać. Mam ze sobą dosyć sporo, ponieważ tak, 30, 60, 90, 127 pozyskanych danych. Wątpię, że to starczy, ale no cóż, <laughs> jak to mój egzopojazd. No, pozbierajmy sobie rzeczy, które tutaj wydropiłam.
Patrzcie, jak tutaj ktoś wylądował. Fajnie, nie? Ciekawie. Bardzo ciekawie. I tutaj sobie stoi obok. Tak po prostu. Just like that. Spoko, można i tak. Dobra, lecę się dalej uczyć nowych rzeczy. No, jestem troszkę przeziębiona i słabo mi idzie nagrywanie ostatnio. O, leżę plackiem. Ale udało mi się zrobić coś takiego. Tutaj mamy mój mały domek czy coś, ale do łowienia ryb, żebym sobie tutaj mogła łowić. Pewnie zrobię gdzieś tutaj też zejście do Nautiliona. Ale mój główny budynek jest prawie ukończony. No i jest tam. Po prawej są te szklarnie, które ja gdzieś poprzestawiam, ponieważ to jak są teraz ułożone mi to w ogóle nie pasuje, nie wygląda to dobrze. A tutaj po lewej macie ten budynek, to jest taki roboczy budynek dla, nie wiem, pracowników budowlanych, <laughs> czy się tak wyrażę. Mam tutaj teleport i takie tam ogniwo zapisu, no i te jednostka badań nad konstrukcjami, gdzie niewiele mogę się jeszcze nauczyć, chyba już mam wszystko stąd. No, takie jakieś pierdółki małe zostały. A z anomalii też już prawie wszystkiego się nauczyłam, może jakichś plakatów się nie nauczyłam i tak dalej. Takich rzeczy, które mi aktualnie nie są potrzebne. No więc zrobię wam taki mały tour de domek. Tu mam tą bazę, musiałabym nadać jej wreszcie jakąś nazwę. Wokół domu mamy takie fajne coś. Tylko widzę, że tutaj deski są na odwrót, będę musiała je pozmieniać. Taki taras ładny mamy tutaj, co mi się bardzo podoba. No ale co mi tam leci? Straszą. No i tutaj mamy takie piętro. Pewnie tutaj zrobię robotników. Też ich tutaj chciałam umieścić. Tu, kurczę, tu mam to wyjście. Też będę musiała go zmienić i dać go pewnie gdzieś tutaj. A tutaj mam zejście do, tu gdzie piwnica i będzie dostęp do magazynów. Taki jest plan. Jak mi to wyjdzie? No nie wiem, zobaczymy. <clears throat> No, pierwsze piętro wygląda w ten sposób. Tutaj z tymi dyskami kombinowałam, w ogóle nie idzie mi to, krzywo idzie, ale no, tutaj też z dachem kombinowałam i w końcu dałam takie markizy i tak mam planetę raj tak zwaną i mam bezpieczną. Tu mam takie zaokrąglone schodki, tu jakieś kwiatki postawię czy coś, nie wiem, zobaczymy. Coś ładnego zrobimy. No i piętro wyżej to już mamy takie na dachu praktycznie.
Mam dzbanuszek. Jak się bawiłam po prostu na razie. Oglądałam, co tam jest. I mam tutaj dostęp do mojego statku. No, czy coś tutaj jeszcze dorobię, jeszcze nie wiem. To wszystko wyjdzie w praniu, ale na razie mam tylko tyle. Klęłam niemiłosiernie. <laughs> Budując to wszystko, to nie jest łatwe, naprawdę. Wolę już budowanie w Minecrafcie. Dosłownie. Och, nawet nie trafiłam w drzwi. No, a tutaj te szklarnie też muszę pozmieniać. Tutaj te panele słoneczne też coś z nimi ładnego porobić, żeby to fajnie wyglądało. Tak wiem, miałam szukać miejsca pełnego energii jakiejś tam. To się szuka chyba przez F, nie? Gazy, minerały, zasilanie. No i widzicie, brak zagłębia tu jest wszędzie. Puściusieńko. Ale zależało mi bardzo na tym miejscu, bo mi się bardzo podobał ten widok stąd i ogólnie to miejsce, ta woda, tutaj ta woda, tam drzewka w tle, więc miejsce było dla mnie ważniejsze. Gdzieś to wszystko umieszczę i będę musiała jeszcze dorobić, bo już mi brakuje tam czasami prądu. Szklarnię też oczywiście gdzieś przestawię i zamontuję tam, posadzę, posieję odpowiednie roślinki, więc czekajcie na kolejny odcinek. Nie wiem, kiedy się pojawi, bo się nie czuję za dobrze, więc do następnego razu. Na razie i papa.